Był najlepszy w sobotę, najlepszy też w niedzielę. Paweł Wąsek nie miał sobie równych podczas weekendowych konkursów letniego Grand Prix na skoczni w Rasnowie. A nowym liderem klasyfikacji generalnej został Włoch Alex Insam.
Weekend letniego Grand Prix w rumuńskim Rasnowie w skokach narciarskich miał właściwie tylko jednego bohatera. Był nim Paweł Wąsek, który po wczorajszym zwycięstwie triumfował także dzisiaj.
93 metry. Taka odległość pozwoliła Pawłowi Wąskowi prowadzić po pierwszej serii. W drugiej turze zawodów Polak poszybował 3 metry dalej i pokazał, że nie ma zamiaru nikomu oddawać wygranej. Na drugim miejscu uplasował się Japończyk Ren Nikaido, który do zwycięzcy stracił punkt i 1/10. Podium uzupełnił Włoch Alex Insam. Miejsca w pierwszej dziesiątce zajęło jeszcze dwóch Polaków. Jakub Wolny był szósty. Na siódmej lokacie zmagania zakończył natomiast Kacper Juroszek. Najgorzej z biało-czerwonych spisał się 17. Maciej Kot. Liderem klasyfikacji generalnej pozostał Alex Insam. Wicelider Paweł Wąsek traci do niego zaledwie 10 punktów. Szansa na odrobienie strat w przyszły weekend w austriackim Hinzenbach. W zawodach pań najlepszy wynik w karierze zanotowała Anna Twardosz. Skoki na odległość 84,90 metra zapewniły Polce 12. miejsce. W czołowej 30 uplasowały się także Pola Bełtowska oraz Nicole Konderla. Rywalizację wygrała Włoszka Lara Malsiner przed Japonką Nozomi Murayamą oraz swoją rodaczką Aniką Sieff.